Witam, witam kochani, tu Marta z Fairbanks, Alaski. Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj trochę będzie vlogowo, bo powiem szczerze, że już się trochę stęskniłam za takim normalnym gadaniem. Te filmiki, co ostatnio puszczałam, trochę kosztowały mnie pracy i wysiłku, także chyba najłatwiej mi nagrywać takie właśnie mówione filmiki. To będzie taki mały Q and A, bo często w komentarzach pojawia się pytanie, jak to jest z tymi trzęsieniami ziemi i czego my tutaj doświadczamy. To jest też pytanie, które często dostaję od moich znajomych, jak odwiedzam znajomych w Polsce, czy poznaję różnych ludzi, to właśnie o to ludzie często pytają. I może zacznę od tego, że od tego może zacznę, że mamy jesień. Nie wiem, czy widzicie już. Widzicie te żółte, trochę wam tak skręciłam kamerę, żebyście widzieli, co tam z boku widać za mną. A mamy już żółte liście na drzewach. Także przyszła do nas jesień. Praktycznie jesień tutaj zaczyna się już samym początkiem września. Pod koniec sierpnia, ostatnie dni sierpnia zaczyna wszystko zmieniać kolor. No i dzieje się to bardzo szybko. Także w tym momencie dzisiaj mamy dwunastego wrzesień, no i tak to wygląda. A, moje życie jest bardzo intensywne, nawet nie wiem, co mam mówić, jakoś specjalnie nie mam weny. A, było bardzo intensywnie, no ten wyjazd do Polski w ogóle mnie wybił z rytmu. Mam dużo rzeczy do nadrobienia w pracy i oczywiście <laughs> zajmowałam się edyt-, edycją tych filmików, które Wam ostatnio puszczałam, więc to zajmowało praktycznie cały mój wolny czas i uwagę. A, no a dzisiaj myślę w ten sposób dogram Wam takie małe Q and A na temat trzęsień ziemi. Chyba będzie mi najłatwiej tak, e, opowiedzieć. I wiecie co, no mieszkam tutaj już dwadzieścia dwa lata i tak naprawdę nie doświadczyłam nigdy jakiegoś poważnego, dużego trzęsienia ziemi. Te trzęsienia ziemi zdarzają się bardzo często. A często zdarzają się w rejonach Anchorage, tam na południu, często zdarzają się u nas, ale są dwa, nie dwa, są totalnie różne źródła, e, trzęsień. Jak wszyscy sobie, pewnie większość z Was zdaje sprawę, ta-, tam na dole jest ta strefa, a, przy Pacyfiku, tak, gdzie skorupa ziemska wchodzi pod, e, kontynent północnoamerykański, tam są wulkany, tak, tam bardzo dużo się dzieje tektonicznie. A co możecie, e, zauważyć, odbija się w newsach, bo często słychać, że tam są różne, a, trzęsienia ziemi takie silniejsze. I są dość silne trzęsienia ziemi, ale one są w rejonach, gdzie tak naprawdę nie mieszkają ludzie, więc nic złego się nie dzieje. Ostatnio było dość dużo tych, em, Ostrzeżeń przed tsunami i to się zdarza czasami. Raz jak byliśmy w Homer, w Homer byliśmy może z sześć razy, siedem razy w życiu i raz nam się zdarzyło, że było ostrzeżenie o tsunami i niestety wszyscy, wszyscy musieli opuścić Spit. Spit, y, y, Spit Homer to jest taki mały półwysep, coś ala jak nasz Półwysep Helski, tylko oczywiście o wiele, wiele krótszy, też taki wąski, tylko o wiele krótszy i tam jest dużo campgroundów, tam są deptaki, restauracje, a można wynająć sobie apartamenty. Oczywiście to było dosyć późno, już teraz Wam nie powiem, która godzina, może środek nocy, może nad ranem, może, może koło jedenastej wieczorem jednak to było jakoś tak, może koło dwunastej. No kurczę, nie wiem, no nie będę zmyślać, ale była to już taka pora, że ludzie już byli gotowi do spania lub spali. A my na szczęście kempowaliśmy na klifie. Jak, e, ktoś z Was był albo będzie kiedyś w Homer, to zanim zjeżdża się w dół do Homer, um, są takie klify, przepiękne widoki w ogóle na całą zatokę i na Homer. No i my tam wyczailiśmy taki campground i zawsze się tam zatrzymujemy. No i wtedy sobie uświadomiłam, że to jest tak naprawdę bardzo dobry pomysł, bo można się znaleźć w takiej sytuacji, że może dojść do ostrzeżenia przed tsunami i niestety trzeba się ewakuować. A ja sobie nie wyobrażam z tym całym tarabanem, z tymi wszystkimi rzeczami, żeby się pakować w środku nocy i wężykiem jeden za drugim ewakuować się. Także nam się udało. Oczywiście ten kemping, na którym byliśmy, ta reszta przestrzeni na tym kempingu została udostępniona. Tak ci ludzie po prostu musieli wjechać na te wyższe strefy. Oczywiście parkowali gdzie się da. Także tam jest jakiś plan i są rejony wyznaczone i tak dalej, gdzie ludzie mają się ewakuować, gdzie mogą parkować. No i ten kemping, na którym się znajdowaliśmy, oczywiście był na to przeznaczony. No i to trwało tylko jakiś czas, później się okazało, że tej tsunami tak naprawdę nie było, to nie, nie wiem ile czekaliśmy, czterdzieści pięć minut, tam minęła może godzina, okazało się, że wszystko było ok, także oni wszyscy mogli wrócić. Także no to się zdarza czasami, takie ostrzeżenia przed tsunami. Um, co do trzęsień ziemi tutaj w moim rejonie, ja mieszkam w środkowej Alasce, to się nazywa Interior Alaska i mamy swoje lokalne trzęsienia ziemi, mamy tutaj uskoki. W ogóle ta budowa tektoniczna, budowa geologiczna jest bardzo tutaj skomplikowana, naplątana. Jeśli znajdziecie kiedyś mapę geologiczną Alaski, tutaj interior, to... Kochani, co się stało? Okazało się, że mój telefon już nie przyjmuje więcej video, nie ma na nim miejsca, więc dojechałam do pracy, zrzuciłam trochę zdjęć i nagrywam dalej. A, a tak przy okazji to Wam przekręcę, bo jestem niedaleko projektu i zobaczycie, jaki mamy już postęp.
Tu przyjechałam na początek projektu, bo jak zwykle miałam problemy z ustawieniem kamery. Tutaj widzicie, od wczoraj zaczęli asfaltowanie, będą kłaść trzy warstwy asfaltu. No jest to droga szybkiego ruchu, główna droga Richardson Highway, także musi to być bardzo dobra nawierzchnia. Jak widzicie w oddali, tam już wiadukt jest zbudowany. Teraz tylko robią takie prace wykańczające. No jeszcze tam sporo jest do zrobienia, może powiem. No ale mam nadzieję, że już za miesiąc będzie otworzony, także zobaczymy. Także widzicie, tutaj już wiadukt jest zbudowany, trawka posiana na zboczach. Proszę, może trochę zmniejszę. Czyli taki jest postęp. No i teraz wracając, tutaj też będzie, tak, tutaj trzeba będzie też wyasfaltować z drugiej strony, także przygotowywują się do tego. A teraz wracam do tych trzęsień ziemi. Może przełączę na siebie. Czy chcecie patrzeć? Kurczę, to nie jest live, więc kogo ja się pytam? No nic, tak naprawdę to już nie ma na co patrzeć. Tu z boku widzicie coś tam, widzicie drogę i klimaty jesienne. Wracając do trzęsień, um, o czym to ja mówiłam? Mówiłam o tym, że środkowa Alaska, czyli ten region, w którym ja mieszkam, to jest taki zlepek różnych formacji geologicznych i dość skomplikowany. I jeszcze wcześniej powiedziałam, że są takie jakby dwa źródła, jeśli można uogólnić, dwa źródła trzęsień ziemi, czyli na południu mamy tą strefę subdukcji, tak, gdzie skorup-, skorupa wchodzi pod um, tą płytę kontynentalną, północnoamerykańską. Natomiast w środkowej Alasce tutaj, ze względu na tą skomplikowaną budowę, jest bardzo dużo różnych uskoków. I tak naprawdę do końca ta geologia nie jest rozpoznana. Jest tylko bardzo mały procent tej geologii rozpoznanej tutaj w środkowej Alasce, no ale wyróżniają się takie e, główniejsze struktury. Na przykład jest duży uskok, który nazywa się Denali Uskok. Jak już zauważyliście, to wszystko się nazywa Denali. I droga Denali, i góra Denali, i park Denali, i teraz mamy jeszcze uskok Denali. Uskok Denali przechodzi gdzieś tam w okolicach Black Rapids Lodge. To jest uskok e, taki a, poziomy, tak? Czyli on się przesuwa na powierzchni, nie, nie uskok taki, kurczę, już nie pamiętam tych nazw, taki schodowy, tylko ten właśnie suwający się na powierzchni. I ten uskok, moi kochani, jest bardzo długi, setki kilometrów I na, chyba na długości co najmniej trzystu kilometrów odbył się ten ruch. W dwa tysiące drugim roku było tutaj bardzo duże trzęsienie ziemi, prawie dziewięć w skali Richtera, to jest ogromna siła. Na szczęście w tamtych rejonach nikt nie mieszka i przez ten uskok przechodzi rurociąg. Ale nie uwierzycie, pomimo że powierzchnia w rejonie rurociągu przesunęła się około dziesięciu metrów, to nie doszło do żadnych zniszczeń.
Witam ponownie, tutaj już na drugi dzień. Niestety wczoraj iPhone znowu przestał mi nagrywać, bo nie mam miejsca już na iPhone'ie, naprawdę muszę się w końcu zmobilizować i sobie jakiś zorganizować lepszy sprzęt. Wyjeżdżam z parkingu i tak właśnie wyglądają auta, które przyjeżdżają z projektów z Dalton Highway. Proszę bardzo, jaki czyściutki jeden i następny. Także ja się tam nie wybieram, szczególnie swoim własnym samochodem, a tam chyba stoi następny. Tak wyglądają samochody, które przyjeżdżają z projektów z Dalton Highway. Tutaj też stoi kilka. Dalej zobaczycie materiał, który nagrałam parę dni wcześniej. Tam próbuję odpowiedzieć na pytanie, czy boję się trzęsień ziemi. Czy boję się po prostu tutaj mieszkać z tego powodu.
Często pada takie pytanie właśnie, jak to jest z tymi trzęsieniami ziemi, czy ja się ich boję um, i tak dalej, ale powiem Wam szczerze, ja się trzęsień ziemi nie boję. Nie wiem, skąd mi się to bierze, ale tak w ogóle jestem jakby trochę zafascynowana trzęsieniami ziemi i lubię, jak są. No ale to też wynika z tego, że przynajmniej na podstawie mojego doświadczenia, jakie mam mieszkając tutaj przez dwadzieścia dwa lata, nie ma tutaj dużych trzęsień ziemi w Fairbanks. Mamy od czasu do czasu trzęsienia, czasami one pojawiają się tak seriami. Myślę, że tak kilka razy, czasami jest to dwa razy do roku, w sensie odczuwalne, a czasami więcej razy. Jest bardzo dużo trzęsień nieodczuwalnych tak naprawdę. Tu ziemia się trzęsie cały czas. Jak sobie znajdziecie jakieś mapy geologiczne, jak spojrzycie na formacje, które tworzą ten Półwysep Alaskański, to Alaska jest zbudowana z takich zlepków różnych formacji geologicznych. Także naprawdę ta budowa geologiczna jest tutaj tajemnicza. Ona jest w małym stopniu tak naprawdę rozeznana i to też wynika z tego, że bardzo ciężko jest dostać się do <laughs> większości tego terenu. Więc to też z tego wynika, że po prostu nie, nie jest ten teren tak zbadany geologicznie. Mówię to po to, że
A tak naprawdę jak się czasami tutaj u nas zatrzęsie, to oni tak naprawdę nie wiedzą, co to się trzęsie. Są oczywiście jakieś tam rozpoznane uskoki, tutaj lokalne, mamy mniejszy jakiś salcza uskok, taki uskok, tam mają swoje nazwy, te mniejsze uskoki i one się przesuwają. Także my tu mamy trzęsienia ziemi takie lokalne, jak wszędzie indziej. Wyobraźcie sobie, bo wy też może, nie możecie sobie tak, ludzie sobie to tak wyobrażają, że a, jest trzęsienie ziemi na Alasce i cała Alaska się trzęsie. Nic takiego nie ma. Dużo jest trzęsień tam przy tych wyspach aleuckich i tam tak naprawdę to nikt nie mieszka, także nawet jeśli tam jest jakieś większe, bo tam są takie większe, intensywniejsze trzęsienia ziemi, no to tak naprawdę one nikogo nie krzywdzą. Czasami w Anchorage odczuwają te trzęsienia ziemi, przy Anchorage też są trzęsienia ziemi i tam są, tam się zdarzają częściej i wydaje mi się, że mocniejsze z tego co pamiętam, tak po liczbach. Natomiast Fairbanks nie przypominam sobie, żeby było trzęsienie większe niż pięć. Może raz się zdarzyło przez ten cały czas, który tu jestem, że gdzieś tam było trzęsienie powyżej pięciu w skali Richtera i e, najczęściej są te odczuwalne, to są właśnie trzęsienia pomiędzy trzy, nawet bym powiedziała, że trzy i pół, tak do pięciu. I jak już jest tak powyżej czterech, a szczególnie w drugiej połowie, cztery i ponad cztery i pół, to te trzęsienia są naprawdę takie odczuwalne, że się cały dom trzęsie, ale nie do tego stopnia, że na przykład coś się wywraca czy spada. I też dlatego, że te trzęsienia są krótkie, tak? Czyli zwykle po iluś tam sekundach y, przestaje się trząść. To przyjdzie taka fala, zatrzęsie się i odejdzie. Um, znaczy ona tak <laughs> przechodzi, wiadomo. Także nie ma już tej następnej fali zaraz, nie, nie odczuwa się, y, nie ma to takiej intensywności, długości w czasie. Czyli są to takie krótkie y, trzęsienia ziemi. Raz y, z takich, co pamiętam, w ostatnim może roku, może więcej niż rok temu, było takie trzęsienie ziemi, że trwało bardzo długo, znaczy w porównaniu do tych, jakiekolwiek tam wcześniej odczułam, które trwało tak troszkę dłużej, nawet bym powiedziała, że może tak um, ze trzydzieści sekund, tak? No bo to tak się wydaje długo, jak to się dzieje, to tak człowiek, ta każda sekunda się tak zwalnia. Pamiętam, że pierwszy raz w życiu chyba tak naprawdę naszła mnie myśl, że chyba muszę wejść pod biurko. I to nie była ta intensywność, to nie było duże trzęsienie, jak się później okazało, ono było tak powyżej czterech. Nic nie spadało z półek, wszystko się trzęsło, ale wszystko stało na swoim miejscu. Natomiast y,
To trwało i za ten dom zaczął się tak chybotać na tyle, że spowodował we mnie właśnie taką chęć reakcji pod tytułem, no może ja powinnam jednak wejść pod biurko. I pamiętam, że nikogo w domu nie było i nie wiem, gdzie były moje dzieci, gdzie był mój syn. Nie wiem, czy to nie było, może z domu pracowałam, widocznie musiałam z domu pracować i mój syn był, tak, tak to było. I mój syn był po prostu w szkole, bo nawet pamiętam teraz, jak się ich pytałam, oni, oni musieli schować się, im kazano schować się pod o, biurko. No i to mi przestało, prawda? Bo chyba w dwa tysiące, o ile dobrze pamiętam, osiemnastym, sobie możecie wystukać w internet i na pewno to znajdziecie. Około roku dwa tysiące osiemnastego było takie większe trzęsienie tutaj w Alasce i ono wydarzyło się w rejonach Anchorage. I ono było dosyć silne, ono miało chyba około w skali sześciu Richtera. Nie wiem, czy powyżej, czy prawie sześć, coś w tych, w tych rejonach. I doszło do małych zniszczeń. Gdzieś tam um, chyba zapadła się droga, e, ludziom popękały niektóre domy. Takie, takie zaczęło się coś dziać, ale nic strasznego się jeszcze nie zdążyło podziać i nic się nikomu nie stało i bardzo długo trwało to trzęsienie. Bo pamiętam, że widziałam takie nagranie z jakiegoś budynku w downtown, w Anchorage, w jakimś biurowcu. No i tam dziewczyny takie właśnie, jedna się tak strasznie bała, druga ją pocieszała, to było tak nagrane. I to tak trwało i to się tak trzęsło i trzęsło i to wszystko się tak trzęsło. I to, i to jest, to ten, staje się takie nieprzyjemne uczucie, bo no po prostu jak to tak długo trwa, to ty nie wiesz, jak to się skończy. I powiem wam, że gdybym była w Anchorage w jakimś biurowcu, wysokim budynku, to bardzo bym się bała. Czasami jak ja jadę do Dolnych Stanów, do Kalifornii na przykład, ym, niedawno temu byliśmy w San Francisco, mieszkaliśmy tam tydzień w downtown, w centrum miasta, gdzie są te wysokie wieżowce. Mieszkaliśmy na czterdziestym szóstym piętrze, czterdziestym dziewiątym, przepraszam. Mi to działa na wyobraźnię. Ja nie lubię w ogóle wysokich budynków i nie lubię być w strefach właśnie, gdzie są trzęsienia, gdzie jest to zagrożenie trzęsienia ziemi w, w wysokim budynku. Na Alasce wysokich budynków oprócz Anchorage tak naprawdę nie ma. Tutaj mieszkamy w takim normalnym domku, tutaj też nie ma, tu w ogóle nie ma wysokich budynków. Także czuję się bezpiecznie. Przebywając w takich okolicznościach przyrody, to naprawdę ja się tego trzęsienia ziemi nie boję. No ale też mam to przekonanie, że silniejszego, przynajmniej tak mi się wydaje, nie będzie. Bo nie ma ku temu podstaw, aczkolwiek, tak jak mówię, jest to teren niezbadany, więc nie wiadomo, co tu pod ziemią tak naprawdę się gdzieś kryje. I my jesteśmy tutaj niedaleko uskoku Denali.
To by było na tyle, kochani. Ja na ten temat mogłabym mówić następne dwie godziny, a nawet i dwa dni, więc nie chcę Was więcej zanudzać. Wyszłam sobie na spacer i taki oto artefakt znalazłam niedaleko mojego biura. Welcome to Alaska. A dla tych, którzy jeszcze mnie nie znają, mam na imię Marta i jestem na Alasce od dwudziestu dwóch lat, a poza Polską od dwudziestu pięciu. I bardzo lubię opowiadać o Alasce. A ludzie wciąż dołączają do mojego kanału, także wszystkich bardzo serdecznie witam i dziękuję za komentarze. Piszcie komentarze, lajkujcie. Chciałabym wiedzieć, kim jesteście. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa.